Widzowie, zostałem zamknięty w więzieniu z Dirta, jak mam się stąd wydostać? Ja tutaj... Co jest? Kto to jest?
Cisza ma być! Halo! Jesteś moim więźniem!
Co? Zostałem uwięziony tutaj? O nie! E, dobra, ale to kiedy ja stąd wyjdę właściwie? Ja, ja, ja chciałem zjeść sobie obiad w McDonaldzie.
Nie wyjdziesz. I wiesz, co ci powiem? Jesteś moim pierwszym więźniem, bo ja jestem nowym strażnikiem i jesteś moim pierwszym uwięzionym, także długo sobie razem posiedzimy.
Okej, widzowie, zostawcie łapkę i subskrybujcie kanał, dlatego że ja nie wiem, takie odcinki jak ten zdarzają się coraz częściej i one są bardzo fajne, więc nie przegapcie ich. A ja tutaj muszę się stąd wydostać. Dobra, strażniku, spokojnie. Czy yy, mógłbyś mnie wyprowadzić na jakiś spacerniaczek albo coś takiego stąd?
Wiesz co, bo w sumie chcesz pójść na spacer, no akurat były na podwieczorek takie ciastka, więc mogę ci takie... A nie, nie, nie dostaniesz!
A, mam! Ha, od, oddam ci ciastko, jeżeli mnie wypuścisz stąd tylko na spacerniak, żebym się przeszedł.
Hmm, na spacerniak. No dobra, niech ci będzie, ale ja muszę wtedy wyjść, bo ja się boję ciebie trochę, bo jesteś niebezpieczny.
Nie jestem. Dobra.
Dobra, więzień Tritsus, na zewnątrz, szybko, szybko, powoli.
Okej, okej, dobra.
Bez sprintowania, na shifcie, na shifcie masz chodzić.
Okej, dobra, bez sprintowania na shifcie, spokojnie, spokojnie, ja będę bardzo powolutku. O, jaka wolność! O nie, tutaj są mury jeszcze!
Nigdzie nie wyjdziesz, także od razu możesz sobie zobaczyć mur, którego nie przeskoczysz na pewno.
Ach, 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 faktycznie jest to dosyć ciężkie, nie da się stąd uciec chyba.
Mam na ciebie oko.
Przez co ty patrzysz? Co to jest? O, a, dobra, okej. No dobra, dobra, czyli ty faktycznie tutaj, yy, tutaj...
Ej, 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 bez sprintowania miało być! Do celi, do celi, do celi, do celi.
A, dobra, sorry, dobra, wiesz co? Wracam do mojego więzienia, tutaj do mojej celi, a ty rób sobie co chcesz, dlatego że ja tutaj będę siedział grzecznie, ty możesz się zająć sobą, możesz robić obchody, możesz dręczyć innych więźniów albo zebrać mi innych więźniów, no bo co, ja sam tu będę siedział? Co to jest za więzienie?
Masz rację, idę sprawdzić, czy nikt się nie kręci podejrzany po okolicy.
Okej, dobra, ja tutaj będę sobie podtapiał się w kiblu na przykład. O, moje ulubione zajęcie więzienne to jest. O nie, wpadłem do kibla, widzowie! O nie, ja nie mogę. Dobra, wiecie co? Musimy opracować jakąś bardzo ważną strategię, która sprawi, że będziemy mogli się wydostać z tego więzienia, dlatego że, no co, ja będę pływał w kiblu przez dziesięć godzin? Co tutaj mamy w tej naszej celi? Pod łóżkiem nie ma żadnych przycisków. To łóżko jest zresztą jest z dirta, jakieś całe zabrudzone ziemią. Tutaj kraty bardzo mocne, nie rozwalimy ich na pewno. Drzwi tak samo, krat nie ruszymy. Ej, tutaj, patrzcie, tutaj jest jakaś szyba. Spróbujmy może ją rozwalić. <gasps> Szybę da się łatwo rozwalić i tutaj jest parkour, parkour drabinkami. O, o, padłem. Dobrze, że nie było akurat klawisza, bo już bym był aresztowany, już bym nigdy się stąd nie wydostał. Co jest? Ja nie umiem stąd wyjść, widzowie. Dobra, musimy jakoś się nauczyć stąd przeskakiwać. Może tak. Jest! Udało mi się! I teraz co? Na ten mur! O, jest!
Co ty robisz?
O, to nie ja, to wcale nie ja, teraz tędy, tutaj i... E, dobra, do, la, do lasu czy jak? Co ja mam robić właściwie?
Halo!
Ja nie mogę.
Obława, obława!
O, tutaj, do lasu, do lasu, szybko, o nie!
Stać w imieniu prawa!
O, o kurde.
Już po tobie.
O nie, dobra, noob, słuchaj, mogę wrócić do tego więzienia dirtowego.
Nie, nie, nie możesz, nie możesz.
Jak to nie?
Teraz za karę idziemy do diamentowego więzienia, z którego już na pewno nie uciekniesz.
Co, diamentowe więzienie? O nie, tylko nie to!
Także zostajesz teraz tutaj uwięziony i widzimy się za dziesięć lat.
Jakie bogate więzienie, co jest? Czemu tu jest pusta skrzynka? Jakie dziesięć lat? Chwila! Tyle to ja YouTube'a nagrywam. Jak to dziesięć lat? Dobra, czekaj, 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 czekaj. Jak? Dobra, wiesz co? Niech ci będzie, no. W takim więzieniu w sumie to ja mogę zostać. Wszędzie diaksy, nawet diamentowe płomienie tutaj są. Ja, ej, bardzo fajnie.
Dobra, wiesz co, Tritsus, jestem tutaj, jesteś tutaj tak bezpiecznie zamknięty, że nawet nie ma opcji, żebyś cokolwiek uciekł, także ja po prostu sobie idę podziwiać ptaszki czy coś.
O, co? A tego pączka, którego trzymałeś w ręku, mi dasz? Panie policjancie.
E, ciastko w sensie?
No?
Nie.
A, no dobra, no idę spać na moim diamentowym łóżku w takim razie, albo coś. Jakby się stąd wydostać właściwie, wiecie co? Musimy znowu zobaczyć, czy nie ma tutaj żadnych miejsc, przez które możemy się przycisnąć, szyb albo przycisków na przykład w środku. Zobaczcie, tutaj jest dźwignia i... Co jest? Ja ją normalnie mogę nacisnąć, wydostałem się stąd, ja nie mogę. Ej, ja nie mogę, prawie tutaj wszedł tamten policjant. Czekajcie, co my mamy zrobić właściwie? E, tutaj, okej, tutaj jest jakaś pułapka na niedźwiedzie, ale udało mi się przejść. I tutaj jest kolejna dźwignia, z którą jak tylko będę chciał, to będę mógł się stąd wydostać. Dobra, więc wiecie co? O, o. Zostałem zamknięty, ała! O kurde, ledwo. Dobra, słuchajcie, teraz musimy wejść tutaj, zatrzasnąć za sobą tą celę i czekać, aż znowu pójdzie na obchód, dlatego że obok niego ja się nie przecisnę. A mnie, ała, ale to boli! Ja nie mogę, ta pułapka na niedźwiedzie, jeszcze przez sekundę. Ledwo, może jakieś żarcie mi da albo coś takiego.
La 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 la.
O, dzień dobry, co za piękny dzień!
O, dzień dobry. Dzień dobry, piękny dzień, żeby na łonie natury popatrzeć sobie na niebo, pooglądać ptaszki, zjeść coś dobrego.
A kiedy będzie dla mnie jakaś stołówka i jedzenie?
Nie będzie.
Jak to nie będzie, no? Przecież ja już jestem bardzo głodnym jeżem. Jeże muszą jeść dużo jabłek.
Albo właściwie może dam ci coś.
Zgłoszę pana do... E, co?
Masz surowe mięso.
Chwila. A jeszcze coś? Bo mi ma, ja mam mało żyćka i w ogóle... Czemu mnie karmisz surowym mięsem? Pan jest jakimś masochistą tutaj.
Bo ty jesteś yy, z ryzykiem wysokiej szyb- ucieczki, z wysokim ryzykiem ucieczki jesteś. Już raz uciekłeś z więzienia i teraz nie mogę pozwolić, żebyś drugi raz uciekł.
Nieprawda, z diamentowego nie opłaca się uciekać, bo tu jest tak fajnie.
Co?
Ała!
Atak na strażnika! Co to było?
Nie, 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 to był tylko taki żart. Dobra, ja już jestem obrażony, będę siedział w kącie przez następne sto pięćdziesiąt dni, więc pan może sobie tutaj pójść na sto pięćdziesiąt dni z tej celi zupełnie, a ja będę tutaj stał.
No dobrze, bardzo dobrze.
Na tym polega więzienie w końcu.
No właśnie, ja będę stał w tym kącie, póki mi nogi nie uschną. Ej, chyba sobie poszedł. Wiecie, co musimy teraz zrobić w takim razie? Pyk, tutaj mamy jedną dźwignię i uwaga, uwaga, tutaj mamy drugą dźwignię i teraz jak ninja, rozejrzyjmy się, czy go nie ma. Dobra, tutaj go nie ma póki co. Tutaj są jakieś przyciski, co one robią? Co one robią? Okej, nie wiem, jak się stąd wydostać. O, kurde, widzieliście? Poszedłem za nim, poszedłem za nim, czekajcie, jak ja mam się stąd wydostać? Gdzie jest tajemne przejście? O ile jest w ogóle? O, o, o kurde, nie zauważył, że otworzyłem drzwi, ale muszę to zamknąć z powrotem. E, czemu one się nie zamykają? What? Dobra, udało się, udało się, zamknęły się. Kurde, on chyba stał za murem. Dobra, słuchajcie, nie wiem, jak się stąd wydostać, nie wiem, jak się stąd wydostać. Dobra, idźmy tędy. Tutaj są te przyciski, czy one nic nie robią? Zobaczmy. Ten, o, czekaj, coś stało. A, to T N T! O nie, o nie, odsuńmy się szybko. Uuu, jest!
Co? Co to było?
Jest, jest, jest wyrwa w murze i diaksy, jestem dodatkowo bogaty!
Stać!
Uciekamy stąd, uciekamy stąd!
Stać!
O, o, pan policjant, nie, czekajcie, gdzie ja mam uciec, gdzie ja mam uciec? Eee, czemu tutaj jest kolejne jakieś więzienie? O nie, o nie.
O nie, gdzie on jest?
Gdzie ja mam uciekać? A, tutaj, tędy, szybko.
Uciekł mi. Widzę go!
O nie, za mało bloków mam, o nie. Dobra, panie policjancie, ja się poddaję.
No ja myślę. Dobra, na takich jak ty mam specjalną broń. Policz do trzech i zamknij oczy. Raz, dwa, trzy. No i witamy w twojej trzeciej celi. Nie podchodź, nie podchodź!
Okej, dobra, dobra, dobra. No stąd już na pewno nie ucieknę, bo to jest z obsydianu. Przecież ja tego nie przekopię nawet za dziesięć lat.
Nie ma opcji, nie ma opcji nawet, no.
No nie, i znowu sam tutaj muszę siedzieć na czarnym łóżku, wszędzie ciemno, było nie uciekać. Ja już wiem, że za każdym razem trafię do gorszego więzienia, panie klawiszu, więc ja już stąd nie będę próbował uciekać, naprawdę.
No ja myślę, a jakbyś próbował, to tym razem będę w ciebie strzelał.
O nie, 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 dobra, już spokojnie, spokojnie, uspokajam się, będę grzeczny, będę grzecznym jeżem, naprawdę. A, a pan może pójdzie po mnie, dla mnie po jakieś jedzenie, bo ja nic nie jadłem od tylu dni.
Może być takie ciastko na przykład? Pasowałoby ci takie ciastko?
No tak, tak, tak.
Dobra, to pójdę zobaczyć, czy takie znajdę gdzieś.
Okej, a my widzowie w takim razie musimy rozejrzeć się też po tej celi, bo zawsze da się uciec, bo jestem mistrzem ucieczki z więzienia. Zobaczmy, czy tutaj coś jest, czy tego da się... Ach, nie, to nie są fejkowe drzwi niestety. No łóżko da się rozwalić, ale co nam po tym, że można łóżko rozwalić? No nic. Tutaj wszędzie kraty, a tutaj na dachu? Ej, patrzcie! Co jest? Płytka naciskowa! LOL! Ej, zarąbiście. Dobra, wiecie co? Mam lepszy pomysł. Za każdym razem mnie aresztował ten klawisz, więc teraz zróbmy coś lepszego. My go tutaj zamknijmy. Proszę zobaczyć, proszę pana! Tutaj jest jakaś awaria! Moje drzwi się otwierają. Czy za zgłoszenie tego dostanę od pana jedzonko?
<laughs> Bardzo proszę. Oto masz ziemniaczki oraz rybę surową.
O nie, surowe ryby, ja nie lubię surowych ryb. Chwila, a co się z tymi ziemniakami robi? Ała! O nie, one mnie zatruły na trzy sekundy. Dobra, najedzmy się nimi.
Ja zrobię inspekcję pana łóżka tutaj.
Inspekcja mojego łóżka, tutaj nic nie jest ukryte, naprawdę.
A faktycznie nic pod łóżkiem nie ma, dobrze, dobrze.
Patrzcie, patrzcie na to, patrzcie na to.
Co?
O.
Co? O nie! Alarm!
Dobra, bierzemy to. Okej, udało nam się to zabrać i go zamknąć w środku.
Co?
I tutaj, o nie, tu są jakieś kolce w ogóle. Ja uciekłem, <laughs> haha. A pan nie może, dlatego że zabrałem ze środka kluczyk. Proszę zobaczyć, tutaj go trzymam. Nie da się niestety.
Jak to? Przecież cię widzę.
Dobra, zobaczcie, tu są jakieś kolce, ale chyba da się uciec i uwaga! A tutaj co jest? Czekajcie. I tutaj jeszcze coś jest. Co to jest? O, what? Przejście przez mur? Czyli to mi pomaga w ucieczce. O nie! Co jest? Jak mnie wywaliło? Ale tu jest basen jakiś. O, udało mi się. Ej, chwila. Gdzie ja jestem? O nie! Stąd nie ma ucieczki! Stąd zupełnie nie ma ucieczki! Halo, pomocy! Może są tu jacyś więźniowie albo coś takiego. Halo! Proszę mnie stąd wypuścić! O! Drzwi się otworzyły. E, pan strażnik?
No dzień dobry.
Skąd pan się tu wziął?
Czekałem na pana.
Nie, pro...
Czekałem na pana.
Okej, dobrze. Co, co, ale co pan... Jak? W sensie...
Powolutku.
Okej, już.
Zapraszam do celi.
Okej, okej. A to jest moja cela? Czy w niej jest lawa?
Tak.
A ja nie mogę sobie otworzyć tych drzwi przecież.
Eee, racja. Hej Tritsus, słyszysz ten dźwięk?
No.
To jest płot elektryczny.
Ta, coś takiego nie istnieje. Ała, ała, ała. Okej, jednak istnieje. Ja nie mogę.
Nie ma opcji, żebyś stąd uciekł. Oj, przepraszam, niechcący. <laughs>
Ej, i ja mam teraz strzałę w nodze. Ała, ała!
Spójrz w dół, jak widzisz, jeżeli cokolwiek zrobisz, jakikolwiek fałszywy krok, to nie żyjesz. Także teraz to jest ultimatywne, ostatnie, najtrudniejsze więzienie, z którego nie uciekniesz tym razem. E, aha, i jeszcze jedno. Wiem, że masz dźwignię, także od razu robimy przeszukanie. Pokazuj, co masz.
Dobra, proszę bardzo. Oddaję i cztery strzały też oddaję. Już nic nie mam w ekwipunku.
No, także spędzisz tutaj wieczność i powodzenia.
Teraz jestem w więzieniu z bedrocka, a to jest naprawdę ciężkie. Co ja mam tutaj zrobić? Dobra, przynajmniej strażnik sobie poszedł, on trochę śmierdzi, więc już nie chcę, żeby był w mojej celi. O, stąd chyba już ludzie naprawdę nie ma żadnej ucieczki. Chociaż przeszukajmy cele, jak za każdym razem. Dobra, tu nic nie ma. Tego płotu elektrycznego to ja nie ruszam. Tutaj też nic nie ma. No gdzie coś jest? Ej, chwila, widzieliście to? Tak, tu jest klucz! Ja nie mogę, ale fart! Dobra, słuchajcie. Tutaj przeprawa jest bardzo ciężka, bo wszędzie jest lawa. Jeżeli dotknę jej tylko raz, to jest już po mnie, bo mam tylko dwa serduszka. A to jest cały labirynt z lawy. Okej. Chyba tędy muszę iść, tak? Czy nie? O, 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 okej, okej. Okej. O nie, tu jest pułapka na niedźwiedzie. Dobra, czyli to tutaj nie mogę iść. Dobra, widzowie, jakby to przejść? Tutaj, tutaj są drzwi. Do czego to jest? Ej, chwila. To wyłącza w moim pokoju to coś i dodatkowo możemy zabrać te, teraz tę dźwignię sobie, położyć ją tu i wyjść. Ja nie mogę. Dobra, co teraz? Co teraz? Jak stąd, jak stąd się wydostać? O, o, tutaj są, okej, tutaj są jakieś e, dmuchawce. Gdzie jest właściwie ten strażnik? Kurde, o, Widzieliście go? Bo ja go widziałem, on robi obserwację, tylko po co? O, ale to było bliskie. Ja nie mogę, dobra, czekajcie. Jak ja mam tutaj przejść? Nie mam pojęcia. O, dobra, da się to kliknąć chyba. Jest! Wyłączone. Dobra, gdzie jest ten strażnik? E, o nie, tu jest, patrzcie. O nie, zobaczył mnie!
O nie, wstać!
Ej, chwila, patrzcie widzowie, tu jest fałszywa podłoga. O, no proszę tutaj wejść, naprawdę, ona się nie zawala przecież. Ja po niej chodzę normalnie, proszę zobaczyć.
O nie!
<laughs> Ej, wykiwaliśmy go. U, na shifcie się tutaj da chodzić, czyli tylko. Dobra, nie rozwalił wszystkiego na szczęście. Padł w pustkę, więc nie mam pojęcia, gdzie się zrespi ten strażnik. A tutaj, ej, tu jest jakiś parkour. Czy to jest wyjście stąd? On stał przy wyjściu cały czas, okej? I tu jest jakaś dźwignia. Co ona zrobiła? O!
O nie!
O kurde, chwila, czy ja słyszałem strażnika? Panie strażniku?
On ucieka! Halo! Wstać!
Nie ma mowy, te, ale czy pan nie może wejść do tego więzienia teraz? Ja nie mogę. Dobra, tutaj jest jedna dźwignia i... Ale ej, to nie jest wyłączone przecież. Co jest? Kurde, czyli to oznacza, że gdzieś musi być jeszcze jakaś dźwignia do wyłączania. Przeszukajmy tego. Tutaj jest jedna, ale ona jest do drzwi. Tutaj jest jakiś... Co to jest? Jakiś wentylator. Ej, chwila. Patrzcie, tutaj wali prąd wszędzie. Zdaje mi się, że da się tutaj stąd przeskoczyć w jakiś sposób i wtedy, słuchajcie... A, jest! Dobra. I uwaga, mam jedno serduszko. Jeżeli to nie zadziałało, to mnie rozwali. Okej, zadziałało. Panie policjancie!
Nie!
Witam pana. Wyłączyłem pański płot elektryczny. Ej, dobra, czy ja mogę właściwie przeskoczyć tutaj? Nie, nie mogę przeskoczyć tego płotu. Co jest? Czemu? Ej, ale patrzcie, tutaj. Tak. Jest!
Teraz go dorwę.
Wyjście!
Co?
Jestem wolny! Więc widzowie, dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę i subskrypcję, a ja teraz uciekam przed tym strażnikiem, że już mnie nie złapał. To na tyle. Na razie!